dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku podczas szczytu NATO w Warszawie doszło do wydarzenia, które na zawsze zmieniło relacje między Polską a Ukrainą. W zaledwie pięć minut prezydent Polski Karol Nawrocki wstrząsnął światową dyplomacją. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski, pewny siebie jak zawsze, wszedł na mównicę i przedstawił listę żądań wobec Polski. Chciał kolejnych dwudziestu miliardów dolarów na odbudowę ukraińskiej infrastruktury, nowoczesnych systemów obrony przeciwlotniczej, takich jak Patriot, długoterminowych gwarancji bezpieczeństwa oraz pełnych praw socjalnych dla ukraińskich uchodźców w Polsce, w tym dostępu do bezpłatnej opieki zdrowotnej, edukacji i zasiłków na czas nieokreślony. Do tego domagał się otwarcia polskiego rynku na ukraińskie produkty rolne bez żadnych ograniczeń oraz przeznaczenia trzy procent polskiego P K B na pomoc Ukrainie przez kolejne dziesięć lat. Zełenski mówił o europejskiej solidarności i polskim obowiązku, powtarzając, że jeśli Ukraina padnie, Polska będzie następnym celem Rosji. Był przekonany, że jak zawsze usłyszy od Polski tak. Zełenski przez trzy lata wojny przyzwyczaił się, że jego prośby spotykają się z szybką zgodą. Polska była liderem w pomocy Ukrainie. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przekazała pięćdziesiąt miliardów dolarów, co stanowiło cztery i pół procent jej P K B, więcej niż jakikolwiek inny kraj w przeliczeniu na wielkość gospodarki. Polska przyjęła trzy miliony ukraińskich uchodźców, oddała setki czołgów, dziesiątki samolotów mig dwadzieścia dziewięć, systemy obrony przeciwlotniczej i ogromne ilości amunicji. Polskie szpitale leczyły ukraińskich rannych, szkoły uczyły ukraińskie dzieci, a podatnicy finansowali pomoc socjalną. Zełenski wierzył, że Polska, bojąc się Rosji, nigdy nie odmówi. Tym razem jednak się pomylił. Karol Nawrocki, nowy prezydent Polski, obserwował od miesięcy, jak Ukraina traktuje polską pomoc jako coś oczywistego. Ukraińscy politycy publicznie krytykowali Polskę za rzekomo niewystarczające wsparcie. W mediach pojawiały się komentarze, że Polska mogłaby robić więcej. Niektórzy ukraińscy urzędnicy nazywali Polaków hienami Europy, a historyczne spory, jak rzeź wołyńska, były bagatelizowane lub negowane. Nawrocki postanowił, że czas na szczerą rozmowę. Kiedy Zełenski zakończył swoje przemówienie, patrząc na polską delegację z uśmiechem pewności siebie, Nawrocki wstał. Nie wyglądał na zaskoczonego ani zdenerwowanego. Był spokojny, ale stanowczy. To, co powiedział, przeszło do historii. Panie prezydencie Zełenski, zaczął Nawrocki, dziękuję za pańskie słowa, ale pozwolę sobie przypomnieć kilka faktów.
Sala zamarła. Nawrocki mówił dalej. Od początku wojny Polska przyjęła trzy miliony ukraińskich uchodźców, więcej niż wszystkie kraje Unii Europejskiej razem wzięte. Przekazaliśmy Ukrainie pięćdziesiąt miliardów dolarów, czyli cztery i pół procent naszego P K B. Dla porównania Niemcy dały zero, a Francja zero przecinek trzy. Oddaliśmy wam dwieście trzydzieści dwa czołgi, czterdzieści samolotów myśliwskich, dziesiątki systemów artyleryjskich i przeciwlotniczych. To połowa naszego uzbrojenia. Jego głos był spokojny, ale słowa trafiały jak pociski. Polscy rolnicy stracili miliardy przez otwarcie rynku na ukraińskie produkty. Polscy podatnicy płacą za edukację, opiekę zdrowotną i zasiłki dla ukraińskich uchodźców. Nasz przemysł zbrojeniowy pracuje dzień i noc, by produkować broń dla Ukrainy. A mimo to słyszymy, że to za mało. Zelensky przestał się uśmiechać. Nawrocki zrobił pauzę, by jego słowa wybrzmiały, po czym kontynuował. Przychodzi pan tutaj i żąda kolejnych dwudziestu miliardów dolarów, systemów Patriot, które chronią polskie niebo oraz gwarancji militarnych na przyszłość. Żąda pan, by ukraińscy uchodźcy mieli w Polsce więcej praw niż inni cudzoziemcy. Żąda pan, by nasz rynek zalały ukraińskie produkty bez żadnych ograniczeń. I nazywa pan to europejską solidarnością. Ja nazywam to szantażem. Słowo szantaż wywołało wstrząs w sali. Nikt nie spodziewał się, że polski prezydent użyje tak ostrego języka wobec sojusznika. Zelensky próbował coś powiedzieć, ale Nawrocki nie pozwolił mu przerwać. Panie prezydencie, czy wie pan, jak ukraińscy politycy mówią o Polsce? Nazywają nas hienami. Negują zbrodnie na Wołyniu, obrażają naszą historię. Ukraińscy rolnicy zalewają nasz rynek tanimi produktami, rujnując polskich producentów, a potem wasi politycy oskarżają nas o protekcjonizm, gdy bronimy swojej gospodarki. W ukraińskich mediach Polska jest przedstawiana jako kraj, który robi za mało. Czy to jest solidarność? Nawrocki spojrzał Zełenskiemu prosto w oczy. Pozwólcie, że zapytam, ile razy Ukraina pomogła Polsce? Ile pieniędzy przeznaczyliście na pomoc w naszych powodziach czy kryzysach? Ilu ukraińskich żołnierzy walczyło za polską niepodległość? Ile razy poparliście nas w sporach z Rosją przed dwa tysiące dwudziestym drugim rokiem? Cisza była ogłuszająca. Odpowiem za pana. Zero. Ukraina nigdy nie pomogła Polsce, a teraz żąda, byśmy finansowali wasze bezpieczeństwo kosztem naszego.
Nawrocki postawił sprawę jasno. Polska mówi dość. Nie damy kolejnych dwudziestu miliardów dolarów. Nie oddamy systemów Patriot, które chronią nasze miasta. Nie zobowiążemy się do militarnej interwencji w przyszłych konfliktach. Ukraińscy uchodźcy będą traktowani jak inni cudzoziemcy. Nie lepiej, nie gorzej. Ukraiński eksport będzie podlegał tym samym zasadom, co eksport z innych krajów. A pomysł, by Polska oddawała trzy procent P K B na Ukrainę przez dziesięć lat, jest absurdalny. To więcej niż wydajemy na własną armię, szkoły czy szpitale. Czy pan naprawdę chce, by Polska stała się waszym protektoratem? Zelensky był blady. Jego doradcy nie przewidzieli takiego scenariusza. Nawrocki zakończył. Największy problem to nie pieniądze, nie broń, ale brak szacunku. Polska nie jest waszą kolonią, która ma płacić podatki na Kijów. Jestem prezydentem Polski, nie waszym namiestnikiem. Solidarność ma granice i Polska właśnie je pokazała. Sala eksplodowała szeptami i dyskusjami. Delegacje Litwy i Estonii kiwały głowami z aprobatą. Polska nie była jedynym krajem zmęczonym ukraińskimi żądaniami. Po wystąpieniu Nawrockiego media w Europie oszalały. Koniec miodowego miesiąca między Polską a Ukrainą, pisał Financial Times. Polska stawia Ukrainie warunki, analizował Der Spiegel. Nowa era w relacjach polsko-ukraińskich, komentowała B B C. Reakcja była natychmiastowa. Słowacja ogłosiła przegląd swoich programów pomocy dla Ukrainy. Węgry zasugerowały bardziej zrównoważone podejście. Nawet Niemcy zaczęły mówić o efektywniejszym wykorzystaniu funduszy. W Kijowie zapanował szok. Ukraińscy analitycy ostrzegali, że to może być początek końca międzynarodowego wsparcia. W Polsce Nawrocki stał się bohaterem. Sondaże pokazały wzrost jego popularności o dwadzieścia pięć punktów procentowych. Media, niezależnie od opcji politycznej, chwaliły go za obronę polskich interesów. W końcu mamy prezydenta, który mówi prawdę, pisały gazety. Inne kraje regionu, jak Rumunia i Bułgaria, zaczęły naśladować Polskę, ograniczając swoje programy pomocy dla Ukrainy. Efekt domina był widoczny. W marcu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Zelensky przyjechał do Warszawy na prywatną wizytę. Nie było oficjalnych ceremonii, tylko długa rozmowa z Nawrockim. Chyba popełniliśmy błędy, przyznał ukraiński prezydent. Dobrze, że pan to widzi, odpowiedział Nawrocki.
Rozmowa trwała cztery godziny. Zelensky usłyszał, że sojusz to dwustronna ulica. Pomoc ma granice, a szacunek trzeba okazywać, a nie tylko wymagać. Po tej wizycie ukraińskie media zaczęły pisać pozytywnie o polskiej pomocy. W ukraińskim parlamencie rozpoczęła się debata o Wołyniu i trudnych kartach wspólnej historii. To nie był koniec sojuszu polsko-ukraińskiego, ale początek bardziej równoprawnego partnerstwa. Wystąpienie Nawrockiego miało wpływ daleko poza Polską. W Europie zaczęto mówić o granicach solidarności. Włoski premier zaczął stawiać warunki Brukseli. We Francji Marine Le Pen użyła przykładu Nawrockiego w kampanii, pytając, czy Francja też powinna mówić nie. W neutralnej Szwajcarii parlament ograniczył programy pomocy dla krajów rozwijających się. W Kanadzie i Australii pojawiły się głosy o bardziej selektywnej polityce pomocowej. Nawrocki stał się symbolem przywódcy, który nie boi się bronić interesów swojego kraju. Prawdziwi przyjaciele mówią sobie prawdę, powiedział w jednym z wywiadów. Solidarność musi być wzajemna. Czy relacje polsko-ukraińskie są dziś lepsze? Trudno powiedzieć. Na pewno są bardziej uczciwe. Nawrocki pokazał, że szacunek i własne interesy są równie ważne jak pomoc. Jego słowa wywołały zmianę nie tylko w Polsce, ale w całej Europie. Kraje zaczęły kwestionować bezwarunkowe wsparcie dla sojuszników. W Berlinie pisano o polskiej lekcji asertywności. W Rzymie i Paryżu politycy inspirowali się polskim przykładem. Nawet prezydent U S A zadzwonił do Nawrockiego, chwaląc jego realistyczne podejście. Czasami jedno słowo może zmienić świat, powiedział Nawrocki w noworocznym przemówieniu, a słowo dość to początek prawdziwej zmiany. To nie koniec historii. Relacje polsko-ukraińskie weszły w nową fazę opartą na wzajemnym szacunku. Europa nauczyła się, że solidarność nie oznacza rezygnacji z własnej godności. Karol Nawrocki stał się symbolem nowego typu przywódcy, takiego, który mówi prawdę, nawet jeśli boli. To początek nowego rozdziału w dyplomacji, gdzie każdy sojusz ma swoje granice. Polska pokazała, że można być sojusznikiem, ale nie za wszelką cenę.